Witam. Chciałbym Wam opowiedzieć małe co nieco o replice KWA 9-calowej Free Float KeyMod Rail System. Replika wykonana jest z metalu, dobrej jakości metalu, nigdzie nie ma luzów, nadlewek, wszystko jest tak, jak powinno być. Posiada 6-stopniową regulowaną kolbę Special Forces, która mieści w środku akumulator na wtyk Mini Tamiya, dwudzielny. Producent przewidział zastosowanie akumulatorów litowo-polimerowych, jonowych, jakichkolwiek praktycznie. Co my tu mamy fajnego w tej replice? Jest to przede wszystkim KeyMod, do którego dostajemy dwa dwucalowe polimerowe szyny RIS w zestawie, mocowane oczywiście za pomocą imbusa, który również jest w zestawie. Waga karabinka wynosi 3 kg, czyli bardzo mało w zasadzie. Długość. Złożony 73 cm, rozłożony 81 cm. Magazynek. Polimerowy również. Bardzo ładnie wykonany, estetycznie. Logo KWA. Mieści 120 kulek. Troszeczkę o osiągach. Replika według producenta posiada 380 fps, mierzone na kulkach 0,20. U nas jednak na testach replika osiągnęła 400 fps na kulkach 0,20 marki G&G, chronując na chronometrze pana Radeckiego. Czyli replika na kulkach 0,20 ma ponad 1,5 Joula mocy. Hop-up regulowany, bardzo ciekawy i bardzo fajny, zobaczycie to w naszym teście. Myślę, że to główna przyczyna, dlaczego replika ma takie bardzo dobre osiągi, ponieważ niesie całkiem ładnie, daleko i celnie. Może to być również przyczyna stokowo montowanej lufy 605 o długości 309 mm. W środku znajduje się wzmocniony szkielet gearboxa w wersji drugiej na 9 mm łożyskach drugiej generacji. Po więcej zachęcam do przeczytania i zapoznania się z naszym szczegółowym testem, gdzie również pokażemy Wam replikę z bliska i będziecie mogli zobaczyć więcej szczegółów, ponieważ wykonanie jest naprawdę rewelacyjne.